Witajcie, jesteśmy w domu jednorodzinnym w miejscowości Załom pod Szczecinem. Montowaliśmy tutaj rekuperację, pompę ciepła, instalację wodną kanalizacyjną. Inwestorzy poprosili nas o domontowanie do czerpni dodatkowej skrzynki, która będzie filtrowała powietrze przez filtr węglowy. Ma to na celu ograniczenie smrodu, który jakby unosi się tutaj w powietrzu. Na chwilę obecną <laughs> wygląda to w ten sposób, może nie jest to najładniej, natomiast jest dom jeszcze wykańczany, jeszcze w trakcie przeprowadzki, więc to wszystko tutaj pozabudowywane gratami. Zmiękczacz, pompa ciepła, odkurzacz centralny. Odkurzacza jeszcze nie mamy, on będzie sobie wisiał w tym miejscu. Mamy też rekuperację, którą tu wykonywaliśmy. Tu już się szykujemy do rozbierania kanału czerpni. Na kanale czerpni dzisiaj będziemy montowali sobie skrzyneczkę. Skrzyneczkę z wkładem węglowym. Ta skrzyneczka ma nam zapewnić świeższe, może nawet nie tyle co świeższe powietrze, natomiast ma ograniczyć nam smrodki, które wylatują z kominów sąsiadów i są uciążliwe przy rekuperacji, więc mamy prosty zestaw montażowy. Mamy obiekt, do którego będziemy się przyłączać, gdzie postaram się Wam pokazać poszczególne etapy tego montażu, może na zdjęciach, bo jestem dzisiaj sam, więc ciężko będzie mi cokolwiek nagrywać. A nie wziąłem ze sobą żadnego statywu dodatkowego, robota na szybko, więc ogarniemy to zdjęciami. Dokładnie będziemy się przyłączać tutaj do tej rury. Zaraz zobaczymy, czy na rekuperatorze, czy tutaj na kanale czerpni. I po efekcie pokażę, jak to sobie pracuje i jak to sobie będzie działało. Zobaczymy sobie. Już to jest przygotowane, rozebrane. Tu jest ta końcówka czerpni, oczywiście na tłumikach porobione, żeby nam ograniczyć hałas na mieszkaniu, którego tak naprawdę w ogóle on jest niesłyszalny. Sam rekuperator też jest w miarę cichy. I tu w tym miejscu sobie przed obejmą wytniemy sobie tą rurę i w to wstawimy w miejsce naszą skrzynkę filtracyjną. Dobra, mamy docięty już kawałeczek. Poprosimy tu kolegę Pawła, żeby nam podał skrzyneczkę. Pawełku, Pawełku, gdzie uciekłeś? Podaj skrzyneczkę.
Kurwa, nie chcę żadnej telewizji.
Mamy inwestora. Dawaj inwestor, dawaj skrzyneczkę z tyłu, masz z tyłu, nie moją. Panie inwestor, to coś pan kupił, tyle pieniędzy, co kosztowało. Dobra, teraz pan majster będzie nas nagrywał.
Tak będą cięci.
Pan inwestor, proszę bardzo. Dobra. Spróbuj, Paweł, pokazać. O! Mamy filterki.
O, i generalnie skrzyneczka ma łapać się tak. Zaraz zobaczymy, czy lepiej byłoby nam ją chyba skręcić nawet do dołu te filtry, tylko czy one nie będą nam wypadać na nas. Nie będą. Będzie łatwiej nam serwisować to. Ten może wylatywać, ale my go zaraz zrobimy.
Weź łokieć, nic nie widać.
I bardzo dobrze zrobiona robota. Wszystko pomontowane. Puszeczka sobie stoi. Trafia wszystko do czerpni. I co? Lepiej się oddycha? Pewnie, że lepiej się oddycha, nie? Od razu czuć, co?
Tak.
No i gro. No i dobrze.
Zapach filtra.